Wynocha z naszego domu!
Bez obaw, pomogę wam.
Dasza, uważaj!
Uff, dziękuję, uratowałaś mnie. Ostatni. Jej, udało nam się!
Jej, udało nam się! Dzięki za pomoc, Dasza.
Nikt nas teraz nie wystraszy.
Ha? Co to było?
Chodźmy sprawdzić.
Tak.
Tyle tu wirusów, bardzo się boję. Nie wychodzę stąd.
Jest ich tu tak wiele.
Skąd one się biorą? Dasza, kiedy ostatnio zrobiłaś pranie?
Nie wiem.
To wygląda jak twoje ubrania. Chodź ze mną, mam plan. Yeah! O, to nam się przyda.
Wow!
Uratuję dom przed wirusami.
Pospieszmy się.